A teraz zobaczmy, co mnie czeka, jeżeli chodzi o tył. No tutaj widać, że grubo. Znaczy się kurzu jest bardzo dużo, ale to w sumie mnie bardzo cieszy, bo wydaje mi się, że jestem pierwszą osobą, która tutaj zagląda. Oczywiście kondensatory te takie filtrujące żółte tam już popękane, więc będą do wymiany. Co ciekawe, jeden kanał nie działał w opisie aukcji, że nie działa jeden kanał. Magnetofon pograł chwilę, z godzinę półtorej, nagle drugi kanał wrócił, czyli pewnie albo kondensatory już wyschnięte i nie chcą działać, albo się tranzystor spitolił w jednym kanale, ale to oczywiście jak przy moim dwa tysiące, dwieście dziesięć G X-ie też wszystko pójdzie do wymiany. Trochę będzie tu do roboty. Konstrukcja o wiele prostsza niż poprzedni magnetofon. Dwie ośki. Niestety kurier mi je pogiął, ale już jedną naprostowałem, drugą niedługo. Jeden silnik, czyli jeden kondensator startujący, silniczek, koło zamachowe, wejścia, wyjścia, zasilanko, transformator, płytka od zasilania, no i cała sekcja audio, czyli nagrywanie, odtwarzanie. Będzie co się bawić, pewnie coś więcej niedługo.